Nastała zima. Temperatury spadły, a cały świat zaginął pod warstwą białego puchu, jakby pogrążony we śnie, otulony grubą pierzyną. Ten widok napawa mnie spokojem. Czuję, że pora zamknąć pewien rozdział, odpocząć chwilę, by z nową energią rozpocząć kolejny. Choć zima nie jest moją ulubioną porą roku, to z każdą kolejną uczę się ją doceniać i dostrzegać jej tajemniczy urok. To zwykle czas odpoczynku i głębokich przemyśleń. Robię tylko to, co niezbędne i do niczego się nie zmuszam. W końcu nie zmusisz kwiata, by zakwitł, jeśli nie jest na to pora. Kiedy cała przyroda wokół mówi, że czas odpocząć, to nie śmiem się sprzeciwiać. Miniony rok, choć piękny, był dla mnie dość trudny. Okres ciąży z małym dzieckiem u boku okazał się dużym wyzwaniem. Do tego ostatnie miesiące przypadały na czas upałów, które wysysały ze mnie resztki sił. Moje ciało przeszło niemałą rewolucję, co bez wątpienia odbiło się na stanie emocjonalnym. Zmęczenie, osamotnienie i smutek, te uczucia często mi towarzyszyły. Miałam wrażenie, jakbym się pogubiła, straciła gdzieś wewnętrzny spokój i pogodę ducha, zboczyła z kursu i czuję, że czas wrócić na właściwe tory. Dziś jest inaczej, zupełnie jakbym to, co złe, zostawiła w starym roku, a do nowego weszła zupełnie odmieniona. I choć zima się jeszcze nie skończyła, ja już czuję wiosnę w powietrzu. Lecz tak naprawdę ta wiosna jest we mnie. Czego nauczył mnie rok 2022? Na pewno dwóch rzeczy. Cierpliwości i odpuszczenia. Cierpliwość. Zdałam sobie sprawę, że nie mogę mieć wszystkiego od razu, a na niektóre rzeczy trzeba zwyczajnie poczekać, aż przyjdzie pora. Czasem lepiej skupić się na samym procesie niż na efekcie końcowym. I mam tu na myśli przede wszystkim ogród. Zanim się tu wprowadziliśmy, tak naprawdę bardziej marzyłam o ogrodzie niż o samym domu. Wyobrażałam sobie, że już w pierwszym roku uda mi się stworzyć ogród warzywny, wyznaczyć ścieżki i przygotować chociaż kilka rabat wokół domu.
Jakież było moje rozczarowanie, kiedy okazało się, że ciążowy brzuszek skutecznie mi to uniemożliwia. Po doświadczeniach z pierwszej ciąży sądziłam, że prawie do porodu będę w dość dobrej kondycji i choć pomału, to zawsze uda mi się coś tam zrobić. Okazało się jednak, że jest dokładnie tak, jak wszyscy mówią, czyli każda ciąża jest inna, a w tym wypadku nawet najmniejszy wysiłek fizyczny musiałam potem odchorować. Poddałam się więc i doszłam do wniosku, że widocznie jest czas na inne rzeczy, a ogród musi poczekać. Odpuszczenie. Tutaj również moim nauczycielem był ciążowy brzuszek. Jestem osobą, która nie lubi zostawiać rzeczy do zrobienia na później. Jeżeli mam coś do zrobienia, wolę to zrobić od razu, żeby myśl o tym nie wisiała gdzieś tam z tyłu mojej głowy i uniemożliwiała mi zwyczajny relaks. Jednak domowe obowiązki nigdy się nie kończą, zawsze jest coś do zrobienia, a ja podczas całej mojej ciąży miałam i lepsze, i gorsze dni. W te gorsze dni moją listę zadań musiałam spriorytetyzować, a to, czego nie dałam rady zrobić, zostawić na później. Bałagan w szafie, stosy prania czy zalegający kurz po kątach, trudno, świat się od tego nie zawali.
Wszystko już?
Pokaż się, Mikołaju.
Ale to dobrze czy nie?
Dobrze, dobrze, wszystko jest dobrze.
To idę na dół.
Plany na rok 2023. Na pewno zadbać o moje ciało i pod względem zdrowotnym i estetycznym. Chcąc nie chcąc, po ciąży przybyło mi kilka kilo i z braku ruchu straciłam dawną formę. Uwielbiam się ruszać i bardzo brakuje mi jakiejś większej aktywności fizycznej. Czuję, jak moje ciało jest zastałe i mam wrażenie, jakbym postarzała się o jakieś 10 lat. Choć ogólnie dbam o zdrowie, to jednak mam wrażenie, że teraz moje ciało wymaga troszeczkę więcej uwagi, którą zamierzam mu dać. Znaleźć sposób, by dokładać się do budżetu rodzinnego. Choć na codzienne życie pieniędzy nam nie brakuje, to jednak plany związane z tym miejscem generują dość duże nakłady finansowe. Poza tym w tej chwili wszystko wisi na Marku. On jest głównym żywicielem rodziny i gdyby, nie daj Boże, coś mu się stało, to bylibyśmy w dość kiepskiej sytuacji. Chciałabym więc wymyśleć sposób, żeby dokładać się do tego budżetu, ale jednocześnie spełniać się w roli pani domu i mamy dwójki dzieci. Mam kilka pomysłów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Założyć ogród warzywny. Ogród warzywny jest taką główną rzeczą, którą bym chciała się zająć. Jeżeli udałoby mi się wyprodukować choć trochę jedzenia i przygotować zapasy na zimę, naprawdę byłabym przeszczęśliwa. Uprościć codzienne życie, czyli wprowadzić minimalizm i uporządkować domową przestrzeń. Jestem zmęczona codzienną krzątaniną, która odciąga mnie od rzeczy naprawdę dla mnie ważnych. Czasem mam wrażenie, że służę rzeczom, które tak naprawdę powinny służyć mi. Z natury lubię praktyczny minimalizm i choć w domu naprawdę nie mamy za dużo rzeczy, to i tak wydaje mi się, że jest ich zbyt wiele i ten nadmiar mnie przytłacza. Chciałabym, żeby wszystko miało swoje miejsce i było dobrze zorganizowane, a codzienne sprzątanie nie zajmowało więcej niż 15 minut. To by było chyba na tyle z moich noworocznych postanowień. Podsumowanie zrobimy z końcem roku. A tymczasem życzę Wam wszystkim bardzo gorąco, aby nadchodzący rok był jeszcze piękniejszy niż poprzedni.